Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Na pewno byliście już w waszym markecie kupić worek ziemniaków, kupiliście pomidory, jabłuszka i przy okazji zahaczyliście o laptopa. Tak, kupiliście w spożywczaku laptopa, którego w sumie nawet bym wstydził się dodawać za darmo do worka tych ziemniaków. No ale dobra, już go kupiliście. No i ten laptop jest do D, czyli po prostu jest no, niewydajny, kiepski, zamula się i totalnie nie chce funkcjonować. Bo to nie jest laptop, zostaliście zrobieni w bambuko. To nie jest laptop, tylko to jest mm, kadłubek z płytą główną od tabletu. Dlatego ja mm, będę stał na straży starych laptopów, dosłownie jak jastrząb na czele jastrzębi. I wziąłem takiego Asusa X pięćdziesiąt cztery C, właśnie dokładam mu cztery giga ramu. Było tutaj dwa giga od tej strony, dwa giga od drugiej. Teraz będziemy mieli sześć giga, bo mu dołożyłem czwóreczkę. Dysk talerzowy w tym laptopie się zepsuł. No włożę mu dysk talerzowy, bo mm, nie mam S S D K. Mam tutaj kilka dysków do wyboru, włożę mu talerzówkę. Zresztą to jest laptop z pracy. Ale przy okazji zrobię eksperyment. Zobaczymy, czy pójdzie na tym laptopie Windows jedenaście, czyli laptop Asus X pięćdziesiąt cztery z dwa tysiące chyba jedenastego roku, staruszek. Yy, zainstalujemy mu Windowsa jedenaście i zobaczymy, jak to będzie hasać, czy to w ogóle będzie działać. Może Was to zaskoczy, ale ten laptop nawet w tej konfiguracji starej, czyli yy, mało ramu, procesor Pentium B dziewięćset sześćdziesiąt i to jeszcze RAM D D R trzy, na pewno bił na głowę waszego kartoflanego laptopa. Tak naprawdę mm, tutaj jest trzydziestodwunanometrowy Pentium B dziewięćset sześćdziesiąt na P G A dziewięć osiem osiem i nic nie przeszko-, nic nie stoi na przeszkodzie, żebym sobie go wymienił na przykład na i siedem. Mogę to zrobić, ale nie zrobię tego. W przyszłości planuję zamienić tutaj procesor na i pięć dwadzieścia pięć dwadzieścia. I siedem to trochę przegięcie, myślę, że układ chłodzenia by tutaj sobie nie dał z nim rady. Ale wyobraźcie sobie, gdybym do tego laptopa włożył szesnaście giga ramu i piątkę dwadzieścia pięć dwadzieścia, dobry dysk S S D, to to będzie rakieta. I jeszcze będę mógł z niego przynajmniej z pięć lat korzystać. A wasz kartoflany laptop? Nie zupgrade'ujecie go. Ten komputer nawet w tej konfiguracji, co jest teraz, bije waszego kartoflaka na głowę. Windows jedenaście na nim zasuwa. Można YouTube odtwarzać, można strony przewijać, pomimo że jest tutaj tylko i wyłącznie Dysk talerzowy. Dobra, dzięki. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Taki mały upgrade'ik mu zrobiłem przymusowy, bo dysk padł. Muszę go oddać do pracy. Ten laptop służy tak naprawdę tylko w sumie do pisania tekstu, przeglądania poczty, więc zbytnio się nie wysilałem, żeby tutaj wkładać S S D K. No ale jeśli będzie totalnie zamulał, Excela nie będzie odpalał, to mu włożę S S D K. Chociaż tak jak teraz go testowałem na necie, to zasuwa i nawet filmy Full H D odtwarza przy tym procesorze i przy tym ramie. Także dzięki, do następnego filmu. Cześć!